Hello, hello, witam. Cześć. No właśnie dzisiaj chcę popracować, pojeździć w firmie Wolt. Zobaczymy, co się będzie działo. No właśnie. I teraz tak. Odbieram zamówienie z Auchan. I do tego plecaka to mi już taka sama, tylko troszeczkę większa torba. Już druga nie wejdzie. A kurs mam za 18, chyba 90. Na ulicy Ludną. Dobra, ja lecę. Nara. Dobry, dostawa? Tak, tak. Dzięki bardzo. No. Otworzę. O, dziękuję. O, jak fajnie tutaj. Ale tu. <laughs> Piąte piętro. <laughs> Ładnie. Siemano, cześć. To jedziemy na górę. No, jak na razie dzień się rozpoczął fajnie. Pierwsze zamówienie za 15, drugie za 19. No to ładnie. No dobra. No. Idziemy. Kurna, to wysoko. No i często jest tak, że winda jak sobie odjedzie, to często gęsto nawet ósme piętro, siódme, teraz piąte, a zazwyczaj sobie idę na piechotę. No. Także dzisiaj może parę słów powiem na temat tego komunikatora. Tak zwany Intercom. Zamówiłem go. No ale dobra, to później nagram odcinek o tym.
Teraz jadę na argentyńską, właśnie złapałem sobie, no właśnie, nie wiem za ile, kurwa, tauzynów. Tak, sobie tutaj widzieliście patent? Kurde, zajebisty jest. Bo już plery mam, bym powiedział, do wyrzucenia. No właśnie, przyjechałem na argentyńską. Właśnie lubię to osiedle. Dziękuję. Dobry? Momencik. O, to dla pana. Proszę bardzo, dziękuję. Do widzenia. Właśnie, pomimo tego, że jest zakaz parkowania, zawsze dla kurierów pozwalają tu parkować. Dobra, to jedziemy znowu na meksykańską. Zobaczymy. O, dzisiaj może być fajny dzień. Tak, no dobra, zaraz zobaczymy, co tu na nas będzie czekać. Czy oni wyciągają? O kurwa. 517. Siemano. Dla mnie? 517? O. Wreszcie. Nie będę musiał pisać do nich. Dzięki. O, no to dobrze. No to mamy na tą torebeczkę i papier toaletowy. Zajebiście. Dobra. Dobra, idziemy mniej więcej w to samo miejsce. Właśnie w tej Hondzie kolega. <laughs> Kolega z pracy. Przywitaj się z ludźmi!
Siema, stary!
<laughs> Właśnie, widzicie, kurwa, jaki wariat. <laughs> Nie, spoko, spoko jest. Lubię go. Dobra, my będziemy skręcać w lewo. Trzymaj się.
Lay me down to sleep. Pray the Lord my soul to keep.
If I die before I wake, pray the Lord my soul.
Tak, zabieramy nasze rzeczy. Zazwyczaj Auchan nie noszę w torbach. Zobaczymy, czy jest kod. No jest. A, to jest otwarte. Dobra, to wchodzę. Drugie piętro. Sobie pojedziemy. Właśnie, bęben już kurwa urasta coraz większy. Tak, no dobra, zrobiłem 5 zamówień i teraz jadę po Warburger na gdzieś tam. A, tego człowieka wam chyba nie muszę przedstawiać. To jest kurna najlepszy deliver man. Jedziemy, jedziemy do Warburgera. No, posłuchajcie, teraz jadę. Kurna, dostałem właśnie zamówienie na Biskupią. To jest tu przy Żołnierskiej, już przy Marsa w Lotówce. Z kebaba Faraon. Za dwie dyszki, więc w drogę. Dobry? Jakub, 273. Tak? Tak. Dzięki bardzo. Do widzenia. No dobra, teraz idziemy na Biskupią. Tak, co my tu mamy? A, no tak. Pabianicka. Okej. No dobra, to lecimy.
Now I lay me Down to sleep.
Now I lay me down to sleep.
Pray the Lord my soul to keep.
Pray the Lord my soul to keep.
No dobra, w sumie jestem na Biskupie, już skończyłem.
Die before I wake.
Dwie dyszki plus. Statystyki. No to 7 zamówień, 96 zeta. 29 km. No to stówka w jakieś 2,5 godziny. 2,5 godziny 100 zł. Brutto. No wachy nie odliczam, bo to 30 km u mnie kosztuje bardzo, bardzo niewiele. Okej, no to jedziemy z powrotem na Saską. Yo.
Now I lay me down to sleep.
Now I lay me down to sleep.
Pray the Lord my soul to keep.
Pray the Lord my soul to keep.
If I die before I wake, pray the Lord my soul to take.
If I die before I wake, pray the Lord my soul to take.
Hush, little baby, don't say a word. And never mind that noise you heard. It's just the beast under your bed.
Tak. Właśnie mam takie coś, zakupy. Zaraz zobaczymy, czy to wejdzie. No. Ta zgrzewka. Kurwa, nie wchodzi. A tutaj? No chuj. Pierdolę. Żeby mi to nie wypadło po drodze. Tak. Będziemy to zapinać tak. Nieźle.
Now I lay me down to sleep. Pray the Lord my soul to keep. If I die before I wake, pray the Lord my soul to take, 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 take.
No co wam powiem? Kurna, to zamówienie było duże. Właśnie kurier poprzedni to wziął część zamówienia. Bo mówi, że tam była zgrzewka jeszcze wody i zgrzewka coli. <laughs> Oj, ale jaja. Czekaj, aż kurwa się zamotałem. No, słuchajcie, ale dzisiaj gorąco jest, kurwa. Jest po prostu naprawdę jest mega duszno. Tak, no dobra, i kolejne dwie dyszki. No, w sensie 18, coś tam wpadło. Dobra.
Bonus dzisiaj wtorkowy liczy się od godziny 15, ale ja w ogóle nie liczę na ten bonus, bo jeszcze parę godzin i jadę do domu. No kurde, nie chce mi się, szczerze wam powiem, że po prostu mi się nie chce fizycznie, kurna, robić. Kurna, piękny skuter, wszystko jest ok, ale już dwie naprawy silnika i nie wiem, coś mi się nie wydaje, że będzie lepiej. No miejmy nadzieję, że jutro sprawdzę bagnet i on będzie mokry. A jeżeli będzie suchy, no to przesrane. To będę po prostu już pukał do drzwi handlarza po swoje money. Dobra, to wracamy. Długi powrót, kurwa, prawie 5 km. No chyba najwyższa pora pokazać wam mój kask. W sensie kask, nowy nabytek Intercom. Zamówiłem go w Chinach. Kosztował jakieś 70, niecałe 80 zł. I powiem tak, w montażu jest prosty. Musicie tutaj tylko, nie wiem, u kogo nie pasuje, kask jest na styk, tutaj wydłubać takie dziurki i go tam umiejscowić głośniki, nie? Tutaj macie o, takie miejsce na głośniki. Czyli tak, dwa głośniczki idą, jest taki mikrofon, przez który gadacie. I właśnie kabelki idą tutaj. O, tutaj puściłem kabelki, a tu się ładuje. Tu się ładuje zaślepka i ma chyba o to właśnie trzy kolory. Tak w ogóle nie ma. Niebieski, w sensie o niebieski, zielony i czerwony. A więc powiem szczerze, trzyma to około 4 doby. No mniej więcej. Mniej więcej 4 doby trzyma ten zestaw. Ja pracuję długo. To tak mniej więcej 8 godzin dziennie do 10 przez no 3 doby to na pewno. Cały czas włączony, cały czas muzyka gra albo po prostu komunikuje się ze światem. Serdecznie polecam ten wyrób chiński.
No dobra. Bateria mi pada, więc będę już powoli kończył. Jest 16:10. Dzisiaj pracowałem 4 godziny i przez 4 godziny zarobiłem, momencik. O, to może będzie widać. 139 zł 89 groszy. Zrobiłem 10 zamówień i przejechałem 63 km. A więc 4 godziny i jadę do domciu. Dzisiaj jest sobota. Żona siedzi w domu, więc dotrzymam towarzystwa. No dobra. To dzięki wszystkim za uwagę. Ja zawsze powtarzam, wychodźcie z domów. No, dzisiaj właśnie nie z przejazdów rowerowych, tylko z pracy mojej będzie vlog. A więc miłego weekendu, popołudnia, wieczoru lub dnia. Pa!